Uuu, nareszcie sobota. Czemu ja w ogóle mówiłam, że dzisiaj są wakacje? Muszę iść do kibelka. No nareszcie jestem w kibelku. Wanna z Hello Kitty. Cudownie. A, nareszcie mogę wypróżnić mój pęcherz moczowy. Dobra, teraz mogę iść już do pokoju się ubrać. O, nie mam żadnej koszulki albo spódniczki. Mama pewnie wszystko sprzedała. Hm, ciekawe czemu. Hmm. Cześć, Turciu. Hej, mamo. Słuchaj, przyniosłam ci tutaj śniadanko. I tak, pewnie się teraz dziwisz, gdzie są twoje ubrania. No raczej, tak, dziwię się. No bo wiesz, ja dzisiaj z tatą idę na bardzo, bardzo ogromne zakupy. Będziemy kupowali bardzo różne rzeczy i przy okazji ubrania. Dzisiaj jest przecena w wielu sklepach. O, no to dobrze, będę miała przynajmniej jakieś nowe ubrania. Właśnie mama od Luny do mnie dzwoniła. Skąd masz numer od mamy od Luny? Ja mam od wszystkich mam numer. Dobra, nie przedłużając, co powiedziała ci mama od Luny? Luna chciała u ciebie nocować. Co? To mój wróg! No wiesz, trudno. Może to będzie akurat bardzo dobry czas, aby podać jej pierwsza łapę. O nie, nie, nie. Ja z takimi osobami absolutnie nie będę się ani kolegować, ani to nie będzie moja przyjaciółka. Luna, pamiętasz, co zawsze ci babcia mówi? Zawsze dawaj komuś pierwsza łapę do pomocy lub do przyjaźni, a ten ktoś ci się odpłaci. W sumie zawsze wszystkie powiedzenia mojej babci się spełniają. No właśnie, to jedz szybko śniadanko i ja tak za jakieś piętnaście minut idę z tatą do tego sklepu. Dobrze, mamo. To miłych zakupów. Dziękuję. Dobrze, ja już idę. Pa. Pa. Coś wątpię w to z tym podawaniem łapy.
A może mama i babcia jednak mają rację? Nie wiem, zastanowię się nad tym, jak zjem. Dobra, ja już zjadłam. Mnie ciekawi tylko, co mama przywiezie z tych zakupów. O, jak ja się cieszę, a może przywiezie mi coś bardzo super. I też nareszcie chciałabym zmienić wygląd naszej wanny w łazience. Typu Hello Kitty. Zadzwonię do Luny. Pip, pip. Halo? O, hej Luna, słuchaj. Czego chcesz? No wiesz, bo podobno chciałaś u mnie nocować. No chciałam, bo wiesz. W końcu chciałam ci pierwsza podać łapę. <coughs> Jesteś też chora tak jak ja. No i co, zgadzasz się? Słuchaj, tak. Tylko dzisiaj moja mama będzie na bardzo dużych zakupach i mi kupi dużo fajnych rzeczy. To dobrze. Przyniosę też moje sukienki, żebyśmy się mogły w końcu jakoś, nie wiem, wystroić. Wiesz, jutro jest dyskoteka szkolna. Jutro jest niedziela. O, przepraszam, nie szkolna. Y, ten, Mike robi jutro imprezę. Nie wiem, czy rodzice mi pozwolą na nią iść. Mam nadzieję, że ci pozwolą. Dobra, bez zbędnego przedłużenia. Przyjdę dzisiaj do ciebie około czternastej. Okej, to pa. Pa. Mam nadzieję, że będzie dla mnie chociaż miła, jak chce u mnie nocować. O, słyszałam trzask drzwiami. Nareszcie mama przyjechała. Dobra, ciekawe co kupiła. Pewnie do mnie do pokoju przyjdzie. Cześć, córciu. Słuchaj, nie uwierzysz, nie uwierzysz, co kupiłam na tych zakupach. Nową wannę, a zresztą za chwilę ci powiem. Dobrze, mamo. Patrz, ile rzeczy. Wow, mamo. Byłam u pana z dzisiaj i kupiłam świeżutki chlebek. No to dobrze, będziemy mieli świeży chleb. No. Stefan! Idę! To idź szybciej! Apszem. A wanna? Tylko się tak pytam, bo wiesz, to jest trochę dziecinna. Kupiliśmy nową wannę.
Tata ją właśnie będzie instalował. No to super. To dobrze, teraz mi, mamo, pokazuj, co tam kupiłaś. Dobrze. Dobra, tutaj ten chlebek, jedzunku, jedzunku. To jakieś artykuły do łazienki. O. I tu jest ta twoja wymarzona książka, którą chciałaś, o kosmosie. Dziękuję, mamo, nie musiałaś. Dziękuję. Wiesz, akurat przechodziłam obok Empika, to ci kupiłam. Dobrze, i jeszcze taką książkę do matematyki. A po co mi? No bo wiesz, taka dodatkowa, tak jakby, żebyś się lepiej uczyła. Dobra, i teraz rzeczy dla ciebie. Oczywiście ciuszki, takie dwie piękne sukienki i masz lampkę na biurko, żeby ci oświetlała. Bardzo dziękuję, mamo. A wiesz, nie ma za co. Zdzisiek, czy tam Stefan, jak ty się tam nazywałeś? Ała. Chodź tu, chopie. Idę, kobieto. Nie zawracaj mi gitarki. Dobrze. Jestem. Sigusz. Montujesz już tą wannę? Jeszcze nie. To idź montować. Ja przyjdę i będę układała te tutaj bibelotki, które kupiłam do łazienki. Dobrze, już idę montować. To idź. I się nie pomyl z śrubami, bo będziesz miał wytrysk na twarz. Od... Woda ci pryśnie. Ty mnie nie pouczaj, ja już pięć lat pracuję w zakładzie wodniczym, czy jak to się tam, tam nazywa. Ja cię tylko ostrzegam, Stefan. To ostrzegaj sobie dalej. Ten twój tata jest zabawny. Ja idę tutaj te rzeczy do łazienki zanieść i przy okazji dać mu śrubokręt. Mogłabyś sobie najpierw to poukładać, a potem yy, dać te rzeczy do kuchni, to jedzenie? Dobrze, mamo. To ja już idę pilnować taty. No nareszcie. Dobrze, zobaczę te spódniczki. Ale ładna błękitna i ta druga błękitna. Są piękne. Dobra, teraz tylko to sobie schowam i pójdę do kuchni i zanieść te wszystkie rzeczy.